Internet a mediodajnie. Elektronicznym mediodajniom leci. Tak przynajmniej można sądzić po wynikach badań European Trusted Brands dwa tysiące dwanaście przeprowadzonych przez Reader's Digest, a przytoczonych niedawno przez Rzeczpospolitą. Badaniu mającym oszacować zaufanie do różnych mediów poddano obywateli piętnastu europejskich krajów, w tym Polski. Samo European Trusted Brands obejmuje oczywiście wiele różnych kategorii rynkowych. Jest to jedno z najszerszych badań konsumenckich, choć metodologia może budzić pewne wątpliwości, bowiem respondentów dobiera się wyłącznie spośród prenumeratorów miesięcznika Reader's Digest. Najpierw więc warto by zbadać, kim jest przeciętny prenumerator tego periodyku. Jednak zważywszy, iż jest to ranking dość prestiżowy, zerknijmy. Otóż mediom elektronicznym, radio, telewizja w Polsce ufa zaledwie trzydzieści siedem procent badanych i jest to wskaźnik dalece odbiegający od innych krajów, gdzie tego typu mediom ufa średnio około pięćdziesiąt procent obywateli, zaś w Szwecji i Finlandii nawet siedemdziesiąt dwa i osiemdziesiąt procent. Prasę papierową darzy zaufaniem trzydzieści osiem procent Polaków, co nie odbiega znacząco od średniej w innych krajach, około czterdzieści procent. W pewnym uproszczeniu można powiedzieć, że o ile polską specyfiką pozostaje hasło telewizja kłamie, to gdzie indziej raczej można mówić o podejściu prasa kłamie, jako że w innych krajach właśnie prasa stoi niżej mediów audiowizualnych. Prawdziwym ewenementem jednak jest poziom zaufania naszych rodaków do internetu. Wiadomościom podawanym w sieci ufa aż pięćdziesiąt sześć procent, podczas gdy w innych ankietowanych krajach czterdzieści pięć procent. Optymista mógłby wysnuć z powyższych danych wniosek. Brawo, naród wybudza się z Matrixu. Rozdźwięk między rzeczywistością a reżimową propagandą suflowaną przez mediodajnie stał się zbyt duży, przegięli i teraz wychodzi im to bokiem. Ja jednak byłbym ostrożniejszy, bowiem jak kilkakrotnie pisałem, Polacy mają olbrzymi problem z powiązaniem ze sobą poszczególnych faktów w elementarne związki przyczynowo-skutkowe, niczym tuwimowscy straszni mieszczanie, co to widzą wszystko osobno. Przykładowo, wedle tego samego badania Reader's Digest, jednym z zawodów o niskim poziomie zaufania jest zawód dziennikarza. Ufa im zaledwie trzydzieści dwa procent respondentów. Jak to pogodzić z trzydziestosiedmio i trzydziestoośmioprocentowym zaufaniem do mediów, w których ci dziennikarze pracują? Ewidentnie jakaś część ankietowanych nie widzi związku między dziennikarzem a mediami, w których ten dziennikarz pracuje. Nie jest to wprawdzie wyłącznie nasza specyfika, gdyż w innych krajach poziom zaufania do dziennikarzy jest jeszcze niższy, średnio dwadzieścia osiem procent, przy znacznie wyższym poziomie zaufania do medialnych instytucji, których ci sami dziennikarze są pracownikami. Pomieszanie z poplątaniem.
Innym przykładem mogą być lokalne wyniki zaufania do poszczególnych marek medialnych. Oto nasi nieufni rodacy największym zaufaniem wśród stacji telewizyjnych obdarzyli T V N, zaś wśród rozgłośni radiowych R M F F M. No cóż, na usprawiedliwienie można rzec, iż wielkiego wyboru nie mieli, jako że mainstreamowe szczekaczki nadają z grubsza to samo, jednak wybór T V N-u przy jednoczesnym deklarowaniu braku zaufania do telewizji jest dość porażający. No i wreszcie, jak ten deklarowany brak zaufania odnieść do wciąż dobrych notowań Platformy, która dwukrotnie wygrała wybory i wciąż, mimo pewnych wahnięć, prowadzi w sondażach? Czyli niby nie ufamy mediodajniom, ale jednocześnie pozwalamy im sobą manipulować, popierając partię, której są tubami propagandowymi. Pocieszający jest wysoki wskaźnik zaufania do treści internetowych. Oznacza on bowiem, że Polacy się aktywizują i próbują sami docierać do informacji, których nie znajdą w mediach tradycyjnych. I tu widzę wielkie wyzwanie dla drugiego obiegu dwa zero, częściowo zgrupowanym choćby w Federacji Mediów Niezależnych. Dotrzeć do tych ludzi ze swym przekazem, zagospodarować ich i wyrwać z objęć Matrixu, w którym obecnie pozostają. Polska blogosfera już teraz jest czymś wyjątkowym, a wraz z rozwojem nowych technologii może być tylko lepiej. Póki co jednak, biorąc pod uwagę to, co napisałem powyżej o kojarzeniu związków przyczynowo-skutkowych, przypuszczam, iż to samodzielne wyszukiwanie informacji kończy się u większości na największych portalach powielających mainstreamowy przekaz uzupełniony celebrycko skandalizującą papką. Sądzę, że na przykład ktoś deklarujący nieufność do telewizji, niechby nawet i do przodującego T V N-u, odpala internet i wchodzi na Onet, po czym czuje się wielce usatysfakcjonowany informacjami, do których samodzielnie dotarł, nie zdając sobie sprawy, że zarówno telewizja, której nie ufa, jak i portal, któremu ufa, należą do tego samego koncernu I T I. Niemniej badanie pokazuje, że przynajmniej jest o kogo walczyć. Zmiany w świadomości postępują opornie, ale są zauważalne. Warto zatem, by zwrócili na to uwagę politycy z opozycyjnej partii, którzy poza internetem i różnymi drugoobiegowymi inicjatywami nie mają w praktyce niczego. Nawet jeśli we własnym mniemaniu uważają się za byty nieskończenie lepsze od jakiejś tam szarej internetowej masy. Zamiast bredzić za podszeptem jakiegoś sabotażysty, że internet to tylko piętnaście procent, jak raczył się onegdaj wyrazić Jarosław Kaczyński, warto, panie i panowie politycy, się ku temuż internetowi zwrócić, zanim ktoś zmagazynowany w nim potencjał sprzątnie wam sprzed nosa. Po raz kolejny doktor G G zaleca państwu terapię czterech kroków. Pozdrawiam, gadający grzyb.